That's a lot of money.
Dużo pieniędzy.
If this Joker guy was so smart, he'd have had us bring a bigger car.
Gdyby Joker był taki cwany, kazałby nam wziąć większy wóz.
I'm betting the Joker told you to kill me as soon as we loaded the cash.
Pewnie kazał ci mnie zabić, kiedy załadujemy forsę.
No, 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 no.
Nie.
I killed the bus
Ja mam zabić kierowcę autobusu.
Bus driver.
Kierowcę autobusu? Jakiego autobusu?
What bus driver? School's out. Time to go.
Lekcje się skończyły, czas ruszać.
Not getting up, is it?
Ten facet nie wstanie?
That's a lot of money.
Dużo pieniędzy. Co się stało z resztą chłopaków?
What happened to the rest of the guys?
Think you're smart, huh?
Myślisz, że jesteś cwany?
<laughs> The guy that hired you just do the same to you.
Facet, który was wynajął, z wami zrobi dokładnie to samo.
Oh, criminals in this town used to believe in things.
Kiedyś przestępcy w tym mieście mieli zasady.
Honor.
Honor.
Respect.
Szacunek.
Look at you. What do you believe in, huh?
Spójrz na siebie. W co ty wierzysz?
What do you believe in?
W co wierzysz?
I believe whatever doesn't kill you simply makes you
Wierzę, że co cię nie zabije, to cię tylko
stranger.
udziwni.